Przed spotkaniem z Wolsztyniakiem było wiadomo, że Piotrkowianin zagra już tylko godne pożegnanie z sezonem. Grę w barażach zapewniła sobie bowiem Pomezania Polski Cukier Malbork. A od początku meczu zarysowała się wyraźna przewaga podopiecznych Rafała Przybylskiego, którzy w piątej minucie prowadzili już pięć do zera. Bardzo dobrze w naszej bramce bronił Artur Banisz, a Piotrkowianin popisywał się wieloma efektownymi zagraniami. Do przerwy gospodarze wygrywali różnicą ośmiu trafień siedemnaście do dziewięciu. Ostateczny wynik meczu to trzydzieści siedem dwadzieścia dwa, a schodzących z boiska piotrkowskich zawodników żegnały brawa nielicznej publiczności.
No myślę, że godnie pożegnaliśmy kibiców, bardzo fajne spotkanie, mogło się im to podobać. No, no na pewno nie możemy odżałować i chyba nikt z nas nie zapomni tego meczu w Brodnicy. Każdy sobie nie może wytłumaczyć tego, jak mogliśmy tam zgubić dwa punkty, które no, tak naprawdę zadecydowały, bo tam, tam nie, no nie wypadało przegrać. Tak. Na pewno jest jakiś niesmak, pozostaje i, i można powiedzieć też, że smutek, bo, bo te baraże nam uciekły.
Chcieliśmy na pewno ten mecz wygrać dla siebie, dla kibiców. Nie było tego czegoś, że odpuszczamy, mimo że graliśmy o nic, to chcieliśmy zakończyć ten sezon pozytywnym akcentem. Jak widać, udało się.
Piotrkowianin zakończył sezon na trzecim miejscu. Przed zawodnikami teraz okres roztrenowania, a w najbliższych dniach powinniśmy poznać kadrowe decyzje. Nieoficjalnie wiadomo, że trener Rafał Przybylski zostanie w Piotrkowie. Dojdzie natomiast do kilku zmian w składzie piotrkowskiej drużyny.